Małpa w kąpieli, Aleksander Fredro Rada małpa, że się śmieli, Kiedy mogła udać człowieka. Widząc panią raz w kąpieli, Wlazła pod stół, cicho czeka. Wyszła pani, drzwi zamknęła, Małpa figlarz, nóż do dzieła, Wziąwszy pański czepek ranny, Prześcieradło i zwierciadło szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, W lewo, w prawo, z dołu, z góry, Aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj, Małpa myśli, w to mi graj. Hajże kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła, coś za wiele. Trochę nadto. Ba gorąco. Fraszka, małpa cielę, sobie poradzi. Skąd u ciecze, Tam palec wsadzi. A i gwałtu, piecze. Nie ma co czekać trzeba uciekać. Małpa w nogi ukrop za nią tuż, tuż w tropy, aż pod progi. To nie żarty, parze, stopy. Dalej w okno brzdęk uciekła, że tylko palce popiekła. nader szczęśliwa, tak to zwykle małpą bywa.